Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. Dzisiaj dwa uaktualnienia. Jedno odnośnie sprawy w Bagiczu, katastrofy, w której utonęły dwie spadochroniarki, a jedna, a druga kwestia to wypadek sprzed roku, kiedy doświadczony skoczek instruktor uderzył w ścianę budynku w Elblągu podczas wykonywania skoków. Zacznę od, od uaktualnienia odnośnie Bagicza. W Kołobrzegu w sądzie rejonowym ruszyła sprawa organizatora skoków. Postawiono mu zarzuty, między innymi łączenia, łączenia czynności wyrzucającego, pilota, instruktora, co mogło się przyczynić do stworzenia zagrożenia, naruszenia, naruszenia bezpieczeństwa. Mówi się o nieświadomym naruszeniu bezpieczeństwa i wygląda na to, że mimo wszystko organizatorowi uda się wykręcić, jeśli chodzi o kwestię tej, tej tragedii. Z tego, co kiedyś Wam tłumaczyłem, chodzi o to, że wszyscy uczestnicy tego skoku posiadali świadectwo kwalifikacji. W związku z tym linia obrony jest taka, że teraz organizator mówi, że on tylko w tym momencie powoził karocę, on się tym nie interesował, nie był wyrzucającym, to skoczkowie sami się wyrzucali, oni mieli kwalifikacje do tego, żeby się wyrzucić. I rzeczywiście ta linia obrony nosi znamiona odniesienia sukcesu, że można tej sprawy łeb ukręcić. Natomiast warto pamiętać o tym, o tym, o czym wspominałem już kiedyś przy okazji licencjonowania skoczków, że S K ma pewną swoje, swoją wadę. Ta wada S K polega na tym, że ona w żaden sposób nie określa uprawnień do wykonywania skoków grupowych. Czyli skoczek faktycznie ma nabyć umiejętności oceny, oceny pogody, dogadania się z pilotem, wytyczenia, wytyczenia, wyznaczenia zrzutu i przeprowadzenia tego zrzutu, czyli może sam się wyrzucić. Pewnie o to chodzi, że nie potrzebował oficjalnie wyrzucającego, chociaż skoczkowie są mocno przekonani co do tego, że to właśnie ten pilot, instruktor i organizator tych skoków był również wyrzucającym. Zresztą, tak jak mówią, była to, jest to osoba, która lubi brać wszystko na siebie, lubi wszystko organizować sama. Prawdopodobnie albo wynika to z tego, że jest to człowiek, który uważa, że wszystko zrobi najlepiej, albo są to kwestie oszczędności, oszczędności, po co ktoś ma coś innego zrobić, skoro akurat on może zrobić wszystko. Ale jeśli faktycznie jest tak, bo ktoś kiedyś się do tego będzie musiał przyczepić, że w tej S K nie jest nic odnotowane odnośnie wykonywania skoków grupowych, bo w odróżnieniu do innych licencji, w których jest to jasno opisane i na poziomie licencji B spotyka się już to we wszystkich licencjach e, zgodnych z F A I, to w tym momencie ten, ten produkt S K, owszem, Pozwolił czwórce skoczków wykonać samodzielne skoki, natomiast oni zrobili formację. Ta formacja była nieudana. W związku z tym tutaj zaczyna być ciekawostka. Nie? Jest, jest jedną z przyczyn zaistnienia tego, tej katastrofy, tego, tego wydarzenia, jest między innymi to, że ci ludzie popełnili błędy i to była, to była seria błędów, która doprowadziła do tego, do, do tego, że doszło do niestabilności jednej z dziewczyn. W momencie rozejścia, to rozejście nie było przeprowadzone, przeprowadzone tak efektywnie, jak mogło być zrobione. Cały skok był przeciągnięty i otwarcie było stosunkowo za nisko, jak się okazało, śmiertelnie za nisko, ale oni tego wszystkiego powinni być najpierw nauczeni, a potem w książkach skoków powinno być wpisane, że nadaje się im takie uprawnienia i ktoś te uprawnienia powinien zweryfikować. Teraz oczywiście sprawa się robi trudna, dlatego że jeżeli to byli wychowankowie tego samego instruktora, który prowadził te skoki, no to on wiedział, co oni potrafią, ale pytanie jest, czy to zostało gdzieś odnotowane. Czy, te, czy oni wcześniej mieli trening do tego, żeby zrobić dwójki, żeby zrobić trójki, wreszcie żeby zrobić czwórkę. Robiąc tą czwórkę, czy skoncentrowani na tym, co robili rzadko i czego być może czegoś nie mieli uprawnień, być może również nie byli przez to skoncentrowani na tym, w którym miejscu wyrzutu są. Jeżeli w tym momencie polegali na opinii instruktora, który leciał za, za sterami, a który oni nie mogli wiedzieć, że w momencie, kiedy mają świadectwo kwalifikacji, to on przestaje być wyrzucającym, tylko że oni są wyrzucającymi, więc tam powstają ciekawe rzeczy i, i prawdopodobnie jeszcze będą zwroty, zwroty akcji podczas, podczas tego, podczas tych, podczas tej sprawy. Trudno jest powiedzieć, do czego, do czego dojdzie. Obawiam się, że, że to wszystko przejdzie na miękko, a wydaje mi się, że jest najwyższa pora na to, żeby organizatorzy skoków zdali sobie sprawę, że ciąży na nich pewna odpowiedzialność i że w pewnym momencie e, ktoś będzie chciał dobrać się im do dupy, jeżeli będą robili coś, nazwijmy to, na granicy ryzyka albo po przekroczeniu tej granicy ryzyka. Druga sprawa, która jest arcyciekawa, to są Komisja Badań Wypadków Lotniczych opublikowała raport odnośnie, odnośnie wypadku, który miał miejsce niemal rok temu, w czerwcu w Elblągu, gdzie doświadczony skoczek, który, który w dniu wypadku miał sześćdziesiąt cztery lata, który miał na swoim koncie ponad cztery tysiące skoków, ale wykonanych przez czterdzieści lat, wykonywał skok na wingsuicie, który należał do grupy wingsuitów dużych, o dużej powierzchni, trudnych do, do latania. To był jego szósty skok, który wykonywał i miał na sobie zestaw, w którym, co nas najbardziej interesuje, w tym zestawie był spadochron główny Wings sto trzydzieści pięć.
W momencie, kiedy prawidłowo przebiegł wyrzut, prawidłowo przebiegł skok, to nie był skok solo, tylko był skok grupowy, z drugim skoczkiem lecieli sobie, robili różnego rodzaju ewolucje i rozeszli się na wysokości tysiąc trzystu do tysiąca dwustu metrów, aby zainicjować otwarcie spadochronu. Spado-, otwarcie spadochronu trudno powiedzieć, na jakiej wysokości nastąpiło. Napełnienie spadochronu według przyrządów nastąpiło na wysokości około pomiędzy dziewięćset a osiemset metrów. Tutaj uwaga dla komisji. Dobrze jest, jeżeli chodzi o skoki spadochronowe, rozgraniczyć pojęcia otwarcia spadochronu, w którym to mówimy, kiedy pin, czyli zawleczka, została wyjęta z pętli zamykającej przez pilocik albo przez cokolwiek innego. Otwarcie wyłogów nazywamy otwarciem spadochronu, natomiast napełnienie spadochronu mówimy wtedy, kiedy przynajmniej połowa komór się napełniła. W tym momencie też następuje zwolnienie prędkości na tyle, że urządzenia pomiarowe mogą odnotować to jako, jako, jako działanie skoczka, efekt działania skoczka, że nastąpiło napełnienie. I te informacje potem można właśnie analizować. Skoczek po otwarciu miał najprawdopodobniej skręcone linki. Na pewno było tak, że według jego G P S-a, który miał trackera, który pokazywał, co robi, zakreślał, zakreślał cykloidę i leciał w stronę miasta, zniosło go na miasto, cały czas się obracając, wykonując koło dwudziestu, koło dwudziestu obrotów. Uderzy-, zderzył się ze ścianą budynku, spadł na dół na trawnik z wysokości kilkunastu metrów. Prawdopodobnie już uderzenie w ścianę było śmiertelne. E, trudno też powiedzieć i nie wynika to bezpośrednio z raportu, w jakim stanie był, jeżeli chodzi o, m, e, patologa, który miał to badać, w jakim stanie był fizycznie w momencie, kiedy się zderzył z tą ścianą. Dlatego, że to, co najciekawsze się wydarzyło, to się najciekawsze wydarzyło w momencie otwarcia spadochronu. I teraz spadochron, który ma dwadzieścia lat, brakuje mi trochę informacji o tym, czy zostały pomierzone długości linek, w jakim stanie były, w jakim stanie były linki. dwadzieścia lat dla spadochronu to jest sporo i w tym czasie albo ten spadochron może być bardzo mało używany i będzie w świetnym stanie, ale może być to niezła ściera, która się już nie za bardzo będzie nadawała i będzie miała dość nieprzewidywalne otwarcia. Spadochron Wings jest dedykowany do, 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 do wingsuitów. Ten, ten spadochron charakteryzuje się dość zdecydowanym otwarciem, co nie powinno dziwić. Jeżeli ktoś ma ochotę na miękkie otwarcia, to nie powinien brać takiego spadochronu do wingsuita, szczególnie dużego, dlatego że w momencie, kiedy spowa-, spo-, jest spowalniane otwarcie, czyli pracuje slider u góry i cały czas skoczek jest spionowany, wtedy jest pod dużym wpływem tego, jak powietrze opływa płetwę, która jest między jego nogami i może bardzo łatwo zaburzyć proces tego napełniania, dlatego raczej są preferowane otwarcia zdecydowane, nie, nie mają nie być bolesne, ale zdecydowane. Jeśli jednak spadochron jest stary, może być taka sytuacja, że ten spadochron raz na jakiś czas otwiera się w sposób nieprzewidywalny. Tutaj dochodzi jeszcze kwestia tego, że ten skoczek już robił szósty skok w ciągu dnia, w związku z tym pięć skoków, które wykonał wcześniej w wieku sześćdziesięciu czterech lat na początku sezonu, mogło spowodować również to, że otwarcie, jeśli on układał, zostało przygotowane na ziemi poprzez niezbyt, nazwijmy to, prawidłowe poskładanie spadochronu. To dlatego, że nie narzekają skoczkowie na, na to, że ten spadochron wymaga szczególnie pieczołowitego układania. Otwiera się w miarę przewidywalny sposób, powtarzalny pomimo różnych technik układania, więc nie, nie tu bym szukał y, dziury. Poszukałbym jednak pe-, pewnego problemu związanego i znowu nic nie było powiedziane, jaka była paczka przy pokrowcu Wings, którego, którego tam są cały czas, y, nazwy się brzmią podobnie, ale to są wszystko inni producenci. Jest Wings, który jest, jest amerykańskim produktem, amerykańskim pokrowcem. Jest Winx, pisane przez X na końcu, który jest czaszą, która jest dedykowana do, do skoków Wingsuit i wreszcie Wingsuit, który też cały czas zawsze wszystkim się ten bierze przedrostek Wing. No jest lubiany, jeżeli chodzi o lotnictwo z jakiegoś niewiadomego dla mnie powodu. Jeżeli, jeżeli, ten, jeżeli paczka, jeżeli paczka miała pozrywane, pozrywane gumki zamykające, to w tym momencie można by się pokusić, że być może otwarcie było tak zwane poza sekwencją albo z zaburzoną sekwencją otwarcia, czyli na przykład czasza wyszła z paczki, zanim jeszcze dobrze się naprężyły linki, co spowodowało wyeksponowanie slidera w taki sposób, że nie mógł on zapracować i nie mógł zahamować otwarcia, tylko zjechał pod, zjechał, zjechał pod, niejako pod prąd i nie, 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 nie spowolnił tego, co może powodować bardzo, bardzo twarde otwarcie. Najprawdopodobniej to właśnie bardzo otwarte otwarcie, bardzo twarde otwarcie było przyczyną całego tego zdarzenia. Skoczek nie miał, nie miał jeszcze w ogóle rozpiętych rękawów, w związku z tym nie podjął żadnej próby, jeśli chodzi o rozkręcanie się. Nie podjął też próby ratowania. Tutaj komisja zauważyła, że przy wyjściu z samolotu na stop klatce osoby, która była w drzwiach, widać, że poduszka do, do odłączenia łączności głównej jest wyciągnięta ze swojej kieszonki z rzepem. Nie, nie, do, nie doszło do wysunięcia się i na tyle, żeby no, czasza się odłączyła. Nie sądzę też, że gdyby skoczek był świadomy tego, że ma się ratować i ma problem, z którego ma się ratować, że nie będzie mógł, nie mógłby znaleźć tej poduszki. Mówimy o, o gościu, który był w spadochroniarstwie przez czterdzieści lat i to był bardzo, bardzo lubiany instruktor, w związku z tym już samo to, jak szkolił ludzi, jeżeli chodzi o kwestię posługiwania się uchwytami do procedury awaryjnej, przypuszczam, że utrwaliło się jemu na tyle, że znalazłby, chociaż w linii wzrokowej, w linii wzroku był, był on pod, pod mocowaniem wysokościomierza. Ale znowu to, to jest tak, że ten uchwyt jest, można, można znaleźć, nawet nie, nie widząc go, można go znaleźć, powiedzmy to, po omacku. I gdyby, gdyby, gdyby miał taką potrzebę, gdyby był świadomy, prawdopodobnie byłby mógł to zrobić. Natomiast najprawdopodobniej otwarcie było na tyle twarde, połączone z line twistem, co i z obrotami, co mogłoby wskazywać, ponieważ oba uchwyty sterownicze cały czas były w swoich gniazdach i sterówki nie były odhamowane, to mogłoby wskazywać, że otwarcie było przy nieprawidłowej sylwetce. Spadochron sto trzydzieści pięć do tak dużego wingsuita dla osoby, która ma ponad sześćdziesiąt lat i która czterdzieści lat skacze, to może być pewien, pewien splot dodatkowych okoliczności, w których przy zmęczeniu sylwetka, która przy otwarciu powinna być wyjątkowo dopracowana, jeśli chodzi o tak duży, o tak duży, o tak duży, tak dużego wingsuita, to ta sylwetka, jeżeli zostanie zaburzona w sposób bardzo popularny, jeśli chodzi o skoczków, czyli kiedy biodro pójdzie do góry, to olbrzymia powierzchnia tego, tego wingsuita będzie mogła spowodować nieprawidłowy start spadochronu i nieprawidłowe już skręcenie się paczki, zanim jeszcze nastąpi wyciągnięcie linek i otwarcie paczki, wyciągnięcie czaszy z paczki. I w tym momencie, jeżeli to jest zaburzone, jest niesymetryczne, jeżeli się linki poskręcały w sposób taki, że część taśm nośnych jest niesymetrycznie skręcona, stąd się generuje obrót, to można by też się zastanowić nad tym, czy w tym wszystkim, w tym zaburzeniu otwarcia, czy też nie doszło do zaburzenia sekwencji otwarcia, czyli że slider nie mógł zapracować prawidłowo. Dziwi mnie to, że zostało bardzo mało poświęcone czasu w tym, albo, albo ustępów w tym raporcie na temat właśnie stanu technicznego spadochronu głównego, paczki, dlatego że można podejrzewać, że przyczyną, przyczyną całej, całej tej afery było nieprawidłowe otwarcie tego głównego spadochronu. Natomiast jest masa innych ciekawych informacji. Ogólnie trzeba powiedzieć, że raport jest przygotowany całkiem nieźle. Oczywiście ko- kolą w oczy literówki. Uważam, że nie powinno być w instytucji państwowej, która pro-, pro-, wytwarza taki, taki produkt, który ma potem, ma potem stoi w historii i można do niego sięgać przez długi czas, żeby produkować coś, co ma literówki, ale wydaje mi się, że to są, powiedzmy, błędy początkowe tego, co tam się, co tam się dzieje w komisji. Ważne, że raport nie jest zły, jest całkiem, całkiem sensowny. To, co bym zwrócił uwagę, to właśnie na nazewnictwo, które w spadochroniarstwie jest dość konkretne i dobrze by było tego konkretnego nazewnictwa przestrzegać, a poza tym w tym akurat skoku wydaje mi się, że zabrakło, w tym raporcie zabrakło informacji na temat głównego spadochronu, który niejako był winowajcą najprawdopodobniej całego tego zdarzenia. Tu też warto się zastanowić, czy mając sześćdziesiąt cztery lata, czy to faktycznie, zresztą zostało ujęte to w raporcie jako, jako, jako tak zwany czynnik, który mógł mieć wpływ, wiek tego skoczka, bo mm, Skoki na takim dużym wingsuicie są wysiłkiem nie tylko fizycznym, ale też są wysiłkiem psychicznym. W związku z tym skoczek, który podejmuje się takich skoków i wykonuje ich relatywnie dużo, jak na jeden dzień w zestawieniu z karierą, który, podczas której zrobił około czterech tysięcy skoków w czterdzieści lat, to znaczy, że to nie była kariera, w której to były bardzo intensywne skoki. Mamy teraz takich, takie, takie szczury, które skaczą po tysiąc skoków w sezonie. W związku z tym to, to, to są inne intensywności. Organizm też jest inaczej przygotowany do pracy, kiedy skaczemy w dużej intensywności, a inaczej, kiedy nagle się pojedziemy na fali euforii, bo mamy z kim polatać, mamy z kim zrobić fajne rzeczy na swoim kombinezonie typu wingsuit i w tej euforii zaczynamy być zmęczeni. O zmęczeniu mogłaby świadczyć również ta poduszka, która była zdyslokowana, nie była w swoim miejscu. Więc wiele elementów skłaniałoby do tego, że warto by pokusić się o refleksję na temat tego, czy w pewnym wieku nie powinniśmy odrobinkę spowolnić. Nie mówię o tym, żebyśmy czegoś nie robili, ale żebyśmy robili to w taki sposób, w którym jesteśmy, jesteśmy świadomi tego, że już nasze ciało i nasza, nasza psychika może nie być taka odporna i może nie dawać nam tego samego, co nam dawała powiedzmy dwadzieścia lat wcześniej. Zresztą to są demony na przykład, które mnie toczą, czyli nie będzie sytuacji, której, w której będę podejmował decyzję w ułamkach sekund i w tych ułamkach sekund mój organizm i mój mózg podejmie decyzję, która będzie była adekwatna do mojego stanu technicznego sprzed dwudziestu lat. Kto wie, staram się na tym też myśleć, żeby cały czas robić upgrade i nad tym się zastanawiać, jak, jak to przejść w sposób bezpieczny. Natomiast ten wypadek dobrze by było, żeby skłonił szczególnie osoby, które już są powiedzmy po tej dojrzalszej, dojrzalszej stronie yy, spadochroniarstwa do tego, żeby zastanowić się nad intensywnością i być może zwiększeniem przygotowania do każdego kolejnego skoku, tym bardziej każdego kolejnego, który jest już kolejnym piątym, szóstym skokiem w ciągu dnia. I czy na pewno potrzebujemy aż tyle wykonywać skoków tego typu, czyli wingsuita tak dużego, który nie jest skokiem prostym. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do komentowania, zapraszam, żeby podrzucać mi materiały albo podrzucać mi kwestie do e, omówienia. Będę się starał to omówić. Oczywiście w ramach możliwości, jeżeli mi nie uschnie palma, za którą, na która jest za mną z tyłu, albo jeżeli wiatr nie będzie wiał. Kupiłem jakieś mikrofony, ale nie podoba mi się dźwięk, jest jak, po prostu jak z puszki. Jest, jest oczywiście świetny pod tym kątem, że jak wieje wiatr, to tego wiatru nie słychać, ale sam dźwięk pozostawia wiele do życzenia, w związku z tym na razie pozostają te mikrofony u mnie na biurku. A tak, dzięki mikrofonowi wbudowanemu w, tą, w tę, w tęże kamerę doskonale słychać ptaki, szczególnie ptaki udomowione, no ale i ptaki, które są dookoła. Już zaczynam, zaczynam płynąć, w związku z tym <laughs> pozdrawiam jeszcze raz i wyłączam kamerkę. Dziękuję. Na YouTube'a.
Zapraszamy na kolejny film Skydive Atmosfera.